Cześć, jestem Zetsu. W dzisiejszym materiale opowiem Wam trochę o walce z bossem Hydro, Oceanid, oraz postaram się dać Wam kilka przydatnych wskazówek, które powinny Wam tę potyczkę ułatwić. Zacznijmy może od tego, że starcie z Oceanid znacząco różni się od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Podejmując się tego wyzwania, nie atakujemy bezpośrednio bossa, lecz wodne twory, które ten przywołuje przez cały okres trwania walki. Pozbywając się coraz to kolejnych fal wezwanych kreatur, jednocześnie zadajemy bossowi obrażenia. Jeśli uda nam się przetrwać wszystkie fale, zwycięstwo jest nasze. Jaka drużyna na tę walkę? Osobiście na potyczkę z tym bossem polecam umieszczenie w drużynie postaci z żywiołem Elektro i Cryo. Nie zapomnijcie też o zabraniu ze sobą postaci leczącej, gdyż niektóre fale naprawdę ciężko jest przetrwać bez dodatkowego leczenia. Jeśli macie w swojej kolekcji postać zdolną do zadawania ataków na odległość, również Wam się przyda. Jakich wodnych tworów należy się spodziewać i co one robią? Nie da się ukryć, że boss dysponuje całkiem pokaźnym arsenałem przywołań. W trakcie walki może zaskoczyć Was kilkoma rodzajami potworów. Pozwolę sobie szybko je omówić. Ptaki. Prawdziwe utrapienie dla drużyny, która w całości składa się z postaci melee, gdyż potrafią latać. Przypuszczają szybki atak z powietrza, uporczywie przerywając ruchy gracza, więc starajcie się tego unikać. To właśnie na nie warto zabrać ze sobą postać o większym zasięgu. Dziki. Ich specjalnością jest szarża, która potrafi być całkiem nieznośna. Kraby. Całkiem szybkie, przez co mogą być dość problematyczne. Ich atakiem jest salwa wodnych baniek wypuszczanych w waszą stronę. Jeśli macie taką możliwość, najlepiej jest je zamrozić, a potem szybko się ich pozbyć. Kaczki. Otacza je wir wodny, zadający spore obrażenia. Dobrym rozwiązaniem jest użycie elementu cryo, a następnie wykończenie ich silnymi atakami. Żaby. Oczywiście na was skaczą, podobnie jak robią to slajmy. Dodatkowo, po tym jak uniosą łapy ku górze, wykonują atak frontalny, więc lepiej się wtedy odsunąć. Eksplodują po unicestwieniu. Bociany. Trzymają się na dystans, posyłając w waszą stronę falę wody. Wróble. Z każdym wykonanym skokiem zadają obrażenia. Ich specjalnością jest pokaźnych rozmiarów atak obszarowy wykonywany po większym skoku. Eksplodują po unicestwieniu. Wiewiórki. Niezwykle zwinne i w mojej ocenie chyba najbardziej problematyczne. Atakują od frontu, jak również obszarowo po zamachnięciu się ogonem.
Do dodatkowych mechanik tej walki należą znikające co jakiś czas platformy areny oraz fakt, że wodne twory powoli odnawiają swoje H P. Pamiętajcie również, że kolejność ich przywołania jest kompletnie losowa, więc musicie być przygotowani właściwie na wszystko. Walka z Oceanid nie należy do najprostszych, jednak odpowiedni dobór party i dobra znajomość pojawiających się przeciwników może tę potyczkę znacznie ułatwić. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że ten poradnik uznacie za pomocny. Jeśli podoba Wam się to, co robię, będę Wam wdzięczny za zostawienie łapki w górę, komentarza czy subskrypcji. Trzymajcie się i miłej gry w Genshin Impact.